No i witam na drugim z siedmiu testów życia i e, pojemności baterii. W tym momencie sto procent, sto procent naładowania baterii, czterysta trzy kilometry na początku pokazuje. Czyli standardowo informacja będzie przy siedemdziesięciu pięciu procentach, przy pięćdziesięciu, dwudziestu pięciu i przy zerze zobaczymy, ile przejedzie. Co ciekawe, poprzedni test był robiony przy okolicach dwudziestu stopni i tam, e, średnie zużycie na całym, e, na całej baterii wyszło jedenaście osiem. Aktualnie całe te kilka dni, które będę jeździł, będzie opiewało w okolicach dziesięciu, więc będzie można było zobaczyć, jaka będzie różnica nie z dwudziestu na dwa, na dziesięć stopni zużycia. Zegary do pokasowania. Jedziemy. No i mam pierwszy punkt. dwadzieścia pięć procent przejechane, zostało dwieście dziewięćdziesiąt cztery kilometry według komputera. Od ładowania przejechałem osiemdziesiąt trzy kilometry. Średnie zużycie czternaście sześć, no stoję, więc zaraz będzie wzrastać, czternaście siedem. Czyli na razie pokazuje sto sześćdziesiąt, trzysta dwa, trzysta trzydzieści dwa kilometry. No ale jak widać po pierwszym teście to nie do końca jest właściwe. osiemdziesiąt trzy plus dwieście dziewięćdziesiąt cztery w tym momencie tutaj to daje nam trzysta siedemdziesiąt coś. Czyli nieco spadło. Cały czas praktycznie większość trasy w deszczu. Temperatury cały czas nie wyższe, od ośmiu do dziesięciu stopni miałem. Aha, no i oczywiście test robię, żeby tutaj wcześniej pokazywałem. Test robię, ponieważ przekroczyłem dziesięć tysięcy kilometrów. Tak, czyli potwierdzenie, że to będzie ten test po dziesięciu tysiącach kilometrów. No i na razie tyle, kolejny raz pięćdziesiąt procent. No i mam pięćdziesiąt procent, sto dziewięćdziesiąt sześć kilometrów zostało, tutaj to nie, od ładowania czternaście i jeden. Tutaj lepiej to pokażę. sto siedemdziesiąt pięć kilometrów zrobiłem, średnia czternaście i jeden, czyli w tym momencie pokazywałoby połowę sto siedemdziesiąt pięć, to jest trzysta pięćdziesiąt kilometrów, nieco się podniosło, ale sto siedemdziesiąt pięć i sto dziewięćdziesiąt sześć daje nam trzysta osiemdziesiąt, trzysta siedemdziesiąt jeden. trzysta siedemdziesiąt jeden. No zobaczymy, jak będzie dalej. jeden procent, ale aktualnie dobrze mi jest teraz nagrać to. Mamy dwadzieścia sześć procent. I dwadzieścia sześć procent przejechałem dwieście pięćdziesiąt osiem kilometrów na siedemdziesięciu czterech procentach. Średnie zużycie czternaście cztery.
Dzisiejsza trasa trzydzieści siedem kilometrów, szesnaście jeden, cały dzień leje i jest dziesięć stopni aktualnie. Kolejny, kolejny raport, myślę, że to już będzie na dojechaniu do zera. Metrach zasięgu. Zrobiłem trzysta czterdzieści jeden kilometrów ze średnią czternaście cztery. Postaram się u góry gdzieś tutaj e, pokazać statystyki porównawcze z e, przebiegiem, z, z, tą, z tym testem e, zaraz po wyjeździe z salonu. I teraz, żeby pokazać, jaka jest degradacja baterii i czy ona występuje. No jeżeli chodzi o zasięgi, jeżeli chodzi o temperatury osiem dziesięć stopni i deszcze, no to zmniejszyło się pięć do trzystu czterdziestu sześciu kilometrów z czterystu dwudziestu sześciu. No i z jedenaście osiem na czternaście cztery zużycie. Także tak wygląda I D trzy pięćdziesiąt dwa kilowatogodziny po dziesięciu tysiącach kilometrów.